24 kwietnia 2014 roku o godzinie 21 dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim został poinformowany przez pracownika Zakładu Opiekuńczo-Pielęgnacyjnego o oddaleniu się 66-letniego pacjenta. Pan wyszedł z terenu zakładu około godziny 18, do chwili zgłoszenia nie powrócił. Policjanci natychmiast podjęli czynności poszukiwawcze. Były patrolowane główne ciągi komunikacyjne miasta, parki, skwery, rejony dworców, a także tereny leśne w okolicy miasta. O godzinie 5:10 na jednym z duktów leśnych pomiędzy Tomaszowem a Zawadą patrol ruchu drogowego napotkał zaginionego. Mężczyzna był zmęczony, ale poza tym nic mu się nie stało. Powrócił do swojego miejsca pobytu. 24 kwietnia do komisariatu policji w Rokicinach zgłosiła się kobieta, opowiadając, że został jej skradziony telefon komórkowy. Według jej relacji w godzinach dopołudniowych robiła zakupy w jednym z supermarketów na terenie kolonii Rokiciny. Nieopatrznie swoją Nokię pozostawiła w jednej z toreb na zakupy na terenie sklepu. Gdy zorientowała się, że telefonu nie ma przy sobie, wróciła do marketu, ale już telefonu tam nie odnalazła. Policjanci podjęli czynności wykrywcze, w ramach których dokonali przeglądu zapisu monitoringu sklepowego. Na nagraniu uwidoczniony był moment kradzieży oraz dwie osoby sprawców. Posiadając dobre rozpoznanie osobowe lokatorów swoich terenów, dokonali ujęcia dwojga ludzi, matki oraz syna, którzy w miejscu swojego zamieszkania posiadali skradziony telefon. Telefon powrócił do właścicielki, a państwo zostali zatrzymani i usłyszeli zarzut kradzieży. 26 kwietnia, 15 minut przed pierwszą w nocy, do idącej ulicą Jana Pawła II pary podjechał Fiat, z którego wnętrza posypały się wulgaryzmy. Mężczyzna prawdopodobnie w odwecie w kierunku pojazdu rzucił kamień. Wtedy pasażerowie pojazdu, trzech mężczyzn, dobiegło do mężczyzny na ulicy i zaczęli go bić. Kobieta, która z nim spacerowała, wezwała na miejsce policję. Informacja o tym zdarzeniu trafiła do patrolujących nocną służbą patroli, którzy natychmiast po kilkunastu minutach zatrzymali sprawców tego pobicia. Panowie zostali zatrzymani do wyjaśnienia, usłyszą zarzut pobicia. Postępowanie w tej sprawie prowadzi Komenda Powiatowa Policji w Tomaszowie. 27 kwietnia o godzinie 14 w miejscowości Inowłódz zaistniał pożar drewnianego domu parterowego, w wyniku którego budowla uległa całkowitemu spaleniu. Na szczęście we wnętrzu podczas tego zdarzenia nikogo nie było. Prawdopodobną przyczyną pożaru było uderzenie pioruna w instalację elektryczną doprowadzającą prąd do tej posesji. Postępowanie w tej sprawie prowadzą policjanci z Czerniewic.
28 kwietnia o godzinie 11 dyżurny Tomaszowskiej Komendy otrzymał informację od pracownika socjalnego Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, że na oddział ginekologiczno-położniczy trafiła 26-letnia pacjentka w 27 tygodniu ciąży, będąca pod wpływem alkoholu. Kobieta dotarła do szpitala sama, 35 minut po północy, skarżąc się na silne bóle brzucha. Podczas wykonywanych badań pobrano także krew, w wyniku której badania uzyskano wynik 2,8 promila alkoholu we krwi tej pani. Została ona poinformowana, że stan upojenia alkoholowego zagraża życiu i zdrowiu jej dziecka. Pomimo tego i pomimo kolejnych ustaleń lekarzy i rozmów z tą panią, w dniu wczorajszym w godzinach popołudniowych opuściła oddział na własne żądanie. 16 kwietnia 2014 roku w Zespole Szkół nr 8 na ulicy Gminnej w Tomaszowie miał miejsce eliminacje powiatowe ogólnopolskiego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Turniej organizowali tomaszowscy policjanci Wydziału Ruchu Drogowego oraz Zespołu do Spraw Nieletnich i Patologii. Celem turnieju jest upowszechnienie roweru jako środka komunikacji, a także propagowanie zasad bezpiecznego poruszania się po ulicy jako pieszy i ogólnie rozumianych zasad ruchu drogowego. W kategorii szkół podstawowych pierwsze miejsce zdobyli uczniowie ze szkoły podstawowej nr 12, drugie miejsce ze szkoły podstawowej nr 7 i trzecie miejsce uczniowie ze szkoły podstawowej nr 13. W kategorii szkół gimnazjalnych pierwsze miejsce zajęli uczniowie gimnazjum nr 4, drugie miejsce z gimnazjum nr 6, a trzecie z gimnazjum nr 7 w Tomaszowie. Indywidualnie najlepszym zawodnikiem w kategorii szkół podstawowych okazał się uczeń szkoły podstawowej nr 13 Jakub Kunka, natomiast gimnazjalistą, który uzyskał najlepszy wynik, był Marcin Świdziński z gimnazjum nr 8.